Westerplatte stało się symbolem polskiej obrony we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ale nie tylko na wybrzeżu toczyły się heroiczne walki. W Beskidach znajdowało się drugie Westerplatte, nazwane później Westerplatte Południa. To była Węgierska Górka. Budowę schronów w górach rozpoczęto dopiero latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, na kilka tygodni przed atakiem. Brakowało wszystkiego. Wentylacji, łączności, pełnego uzbrojenia. Beton do schronów wnoszono na plecach taczkami, a wokół budowy ustawiono płoty, by ukryć ją przed szpiegami. Pierwszego września w fortach znalazło się niespełna tysiąc dwieście polskich żołnierzy. Przeciw nim uderzyła cała siódma Dywizja Piechoty. Ponad siedemnaście tysięcy Niemców wspieranych artylerią i lotnictwem. Walki były dramatyczne. W fortach Waligóra czy Włóczęga obrońcy dusili się od gazów prochowych, ale nadal strzelali. Łączności nie było. Załogi nie wiedziały, czy sąsiednie schrony jeszcze walczą. Niemcy byli zaskoczeni skalą oporu. Kilkuset żołnierzy potrafiło zatrzymać dywizję na dwa dni. Ostatni padł schron Wędrowiec, trzeciego września, gdy skończyła się amunicja. Polskie straty to kilkunastu zabitych i około dwudziestu rannych. Niemcy stracili kilkuset żołnierzy. Choć forty upadły, ich obrona spowolniła marsz wroga i pozwoliła armii Kraków wycofać się na nowe pozycje. Dlatego Niemcy sami nazwali to miejsce Westerplatte Południa, symbolem, że nawet niedokończone forty i garstka ludzi mogły zatrzymać potężną machinę wojenną Wehrmachtu.